Pornografia powoduje atrofię mózgu. Nie jest to przesada, tylko nauka. Badania neuroobrazowe wykazały, że nadmierne oglądanie pornografii może zmienić obszary mózgu związane z motywacją, samokontrolą i przyjemnością, takie jak kora przedczołowa i układ nagrody. Nawet wiedząc o tym, dlaczego w chwilach nudy, frustracji lub stresu wciąż powtarzamy ten sam schemat, dlaczego nawet decydując się przestać wracamy do tego, dlaczego jesteśmy w stanie upierać się przy czymś, co świadomie oddala nas od życia, które chcemy budować? To trudne pytanie. Dziura, w którą wielu z nas wpada w milczeniu. Aby zacząć to rozumieć, trzeba cofnąć się o kilka kroków. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego rzeczy szkodliwe często wydają się tak nieodparte? Dlaczego wolimy fast food od zdrowego posiłku? Albo gry wideo zamiast nauki lub pracy nad osiągnięciem naszych celów? Odpowiedź tkwi w naszych najstarszych instynktach. Dawno temu, kiedy jeszcze żyliśmy w plemionach, znalezienie czegoś kalorycznego, takiego jak tłuszcz zwierzęcy, było rzadkością i miało kluczowe znaczenie dla przetrwania. Dlatego nasz mózg ewoluował tak, aby wyzwalać zalew dopaminy, gdy natrafiał na coś takiego, zwiększało to prawdopodobieństwo, że ponownie będziemy poszukiwać tego źródła. Jednak ten mechanizm, który kiedyś był adaptacyjny, dziś stał się pułapką. Jeśli wcześniej rzadka przyjemność była sporadycznym przywilejem, dziś jest dostępna za jednym kliknięciem. A nasz mózg, stworzony do poszukiwania tych szczytów przyjemności, jest całkowicie nieprzygotowany do radzenia sobie z obfitością. W przypadku pornografii jest to jeszcze głębsze, ponieważ uruchamia ona najbardziej prymitywny system ze wszystkich, seksualny. I kiedy siedzisz w swoim pokoju, myśląc, że tylko się relaksujesz, twój mózg wierzy, że jesteś w środku orgii, reprodukcyjnej imprezy, która nigdy nie miałaby miejsca w prawdziwym świecie. Problem polega na tym, że ewolucyjnie nasi przodkowie widzieli prawdopodobnie około 30 do 50 nagich ciał w ciągu całego życia, średnio w małym plemieniu. Dzisiaj liczba ta jest przekraczana w mniej niż minutę, przewijając ekran telefonu komórkowego. A ta nadmierna stymulacja zmysłów nie tylko zaburza funkcjonowanie mózgu, uzależnia.
Ponieważ z każdym nowym bodźcem ta sama treść przestaje być wystarczająca. To, co wcześniej wystarczało, już nie wystarcza. To tak, jakbyśmy spalali nasze receptory przyjemności przez nadmierne użytkowanie, a rezultat jest druzgocący. Nie tylko dla naszego zdrowia psychicznego, ale także dla naszego postrzegania ludzi, relacji, a przede wszystkim nas samych. Wydaje się to absurdalne, ale to prawda. Ten sam umysł, który powinien nas chronić, stopniowo popycha nas w kierunku odseparowania od rzeczywistości. Im więcej konsumujemy pornografii, tym bardziej oddalamy się od świata takim, jakim jest naprawdę. Zaczynamy postrzegać wszystko przez pryzmat seksualności. Ludzie stają się przedmiotami, zwykłe sytuacje wywołują silne emocje, a niewinne spojrzenie dziecka gubi się, gdy niechcący natrafia na treści, których nigdy nie powinno było zobaczyć. Pamiętasz, ile miałeś lat, kiedy po raz pierwszy zetknąłeś się z pornografią? Według Brazylijskiego Towarzystwa Pediatrycznego dzieci mają z nią kontakt już w wieku około 11 lat. Im wcześniej dochodzi do tej ekspozycji, tym głębiej wpływa ona na rozwój emocjonalny, poznawczy i afektywny. Dzieje się tak, ponieważ mózg jest jeszcze w fazie rozwoju, a wzorce, które się w nim kształtują, będą później trudne do przełamania. Z czasem to, co wcześniej było tylko obrazem, zamienia się w przepaść. Prosty filmik już nie wystarcza. Potrzeba czegoś bardziej intensywnego, bardziej konkretnego, bardziej dziwacznego. Nie trzeba długo czekać, aż to, co się konsumuje, nie ma już żadnego związku z prawdziwym seksem. Przyjemność staje się produktem. Intymność staje się spektaklem. A to, co pozostało z naturalności, ginie w morzu zniekształceń. Ten błędny cykl, napędzany nieustannym poszukiwaniem silniejszych bodźców, ogranicza naszą zdolność do czerpania przyjemności z prostych rzeczy. Codzienne czynności, takie jak rozmowa, wyjście z przyjaciółmi, a nawet prawdziwe relacje, tracą swój blask. To tak, jakby nic już nie wystarczało. Mózg, teraz uzależniony od wybuchów dopaminy, odrzuca wszystko, co nie dostarcza mu takiego samego szczytu. A co najstraszniejsze, nie rozróżnia rzeczywistości od wirtualności. Dla mózgu nie ma różnicy między oglądaniem pornografii a faktycznym przeżywaniem tego doświadczenia.
Oznacza to, że każdym kliknięciem wzmacniamy ścieżki neuronowe, które kojarzą przyjemność z iluzją i całkowicie ignorują emocjonalne potrzeby, które może zaspokoić tylko więź międzyludzka. I nie jesteśmy jedyni. W naturze zachowania reprodukcyjne są jednymi z najsilniejszych. Na przykład ryba-rybak dochodzi do skrajności, łącząc się z ciałem samicy, aby zapewnić sobie ciągłą reprodukcję. Jeśli ta analogia wydaje się przesadzona, zastanów się, czy kiedy jesteśmy uzależnieni, nie zachowujemy się również w sposób przesadny. Każda forma, każdy zakręt, najmniejszy bodziec już nas porywa. Wszystko staje się seksem. Wszystko staje się ucieczką. A to niszczy coś, co wykracza poza przyjemność. Niszczy nasze poczucie obecności. Ponieważ uzależnienie od pornografii nie dotyczy tylko przyjemności, ale także braku. Braku celu, uwagi, więzi. Jest to najłatwiej dostępny środek znieczulający emocjonalny, jaki kiedykolwiek istniał, a także jeden z najbardziej destrukcyjnych. A kiedy to wszystko staje się rutyną, znika nie tylko przyjemność, znikaś ty. Ciągłe myślenie o seksie nie jest naturalne, jest wyczerpujące. To tak, jakby twoja energia umysłowa była wysysana przez niewidzialną siłę, która przejmuje kontrolę nad twoją koncentracją, siłą woli i jasnością umysłu. Nagle widzisz siebie jako pasażera we własnym umyśle, kierowanego impulsami, które wydają się niekontrolowane. Pornografia przestaje być rozrywką i staje się środkiem odurzającym. Staje się wentylem bezpieczeństwa. I tu tkwi niebezpieczeństwo. Uzależnienie od pornografii, podobnie jak każde inne uzależnienie, jest krzykiem ciała i umysłu próbującego uregulować emocjonalny ból. To nie jest tylko pożądanie, to desperacja. Jako społeczeństwo nadal nie potrafimy poważnie potraktować tej desperacji. Kiedy ktoś mówi, że od 10 lat nie pije alkoholu, otrzymuje oklaski. Ale jeśli mówi, że próbuje rzucić pornografię, spotyka się z ciszą, osądem, a może nawet żartem. Uzależnienie od pornografii jest niewidoczne, ale to nie oznacza, że jest mniej realne. Wręcz przeciwnie, ta niewidzialność sprawia, że walka jest jeszcze bardziej samotna i niebezpieczna. Wtedy, bez wsparcia, pojawia się desperacja.
Sięgasz po cudowne metody, szybkie rozwiązania, obietnice natychmiastowego wyzwolenia. Trzymasz się easy peasy method, nofap, obietnic 30 dni, które zmienią twoje życie. Czasami to działa przez jakiś czas. Ale problemem nie jest tylko nawyk, ale sposób myślenia. A kiedy podsycasz ten proces pośpiechem i desperacją, kopiesz sobie jeszcze głębszą emocjonalną dół. Bo co się dzieje, gdy po tygodniu zwycięstw ponownie upadasz? Pojawia się wstyd. Pojawia się wewnętrzny osąd. A to tylko podsyca cykl bólu, który doprowadził cię do tego miejsca. Dlatego zaprzestanie nie jest chwilą. To proces. Nie ma czegoś takiego jak na zawsze, jest teraz. Można wytrzymać tylko dzisiaj. Nie myśl o jutrze, nie obwiniaj się za wczoraj. Uzależnienia nie pokonuje się gniewem, nie pokonuje się ich karą. Pokonuje się ją obecnością, cierpliwością i współczuciem. Trzeba zdać sobie sprawę, że to, co zaczęło się od ciekawości, stało się ucieczką, a potem więzieniem. Jeśli jest coś, co musisz pilnie zrozumieć, to fakt, że uzależnienie od pornografii nie dotyczy seksu. Dotyczy emocjonalnego bólu, pustki, desperackiej próby wypełnienia czegoś, czego nie da się rozwiązać przyjemnością, ale znaczeniem. I tu właśnie tkwi najokrutniejsza pułapka. Im bardziej desperacko chcesz się z tego wyrwać, tym bardziej stajesz się zakładnikiem. Wydaje się to sprzeczne, ale tak właśnie działa. Pornografia uzależnia nie tylko przez przyjemność, jaką daje, ale przez chwilową ulgę od wewnętrznego cierpienia, którego często nie potrafisz nawet nazwać. Zwróć uwagę na język osób uwięzionych w tym cyklu. Chcę rzucić to na zawsze. Ostatnia nadzieja. Nie mogę już tracić czasu. To słowa osób, które się duszą. A kiedy paliwem do wyjścia z nałogu jest desperacja, nawrót jest prawie nieunikniony. Ponieważ desperacja, mimo że silna, jest niestabilna. Może napędzać cię przez dzień lub dwa, ale wystarczy lepszy moment, mała przerwa emocjonalna, a impuls znika. A kiedy znika, nałóg powraca z pełną siłą. Musisz zrozumieć, że pornografia, jak każdy inny nałóg, w większości przypadków nie jest motywowana pożądaniem seksualnym. Jest mechanizmem regulacji emocjonalnej. Badanie opublikowane w Journal of Sexual Medicine wykazało, że głównymi czynnikami wywołującymi konsumpcję pornografii są negatywne emocje, takie jak stres, samotność, niepokój i smutek. To tak, jakby mózg mówił: nie czuję się dobrze, potrzebuję natychmiastowej ulgi.
Dlatego często zdarza się, że ktoś wytrzymuje kilka dni lub tygodni bez pornografii, aż do momentu, gdy silniejsze emocje, rozstanie, kłótnia, poczucie porażki ponownie wyzwalają ten mechanizm. A umysł uwarunkowany ucieka do tej samej kryjówki. W tym kontekście pornografia jest tylko symptomem. Przyczyną jest sposób, w jaki radzimy sobie z emocjami. Jak więc przestać? Nie poprzez uroczyste obietnice, że tym razem to na zawsze. Poprzez bardziej pokorne, ciche i obecne zobowiązanie. Nie oglądać pornografii dzisiaj, tylko dzisiaj. Zmiana następuje teraz. To jak trzeźwość od alkoholu. Nie jesteś trzeźwy przez rok. Jesteś trzeźwy dzisiaj. A jutro próbujesz ponownie. Ale do tego potrzebujesz nowych narzędzi, nowych sposobów regulowania emocji, ponieważ pornografia była w tym skuteczna. Była twoim najsilniejszym środkiem znieczulającym. Każda inna alternatywa będzie początkowo wydawać się słaba. Niezależnie od tego, czy będzie to medytacja, spacer, rozmowa, ćwiczenia fizyczne, pisanie, głębokie oddychanie, nic nie przyniesie takiej samej natychmiastowej ulgi. Ale na tym polega pułapka. To, co łatwe, niszczy. To, co trudne, zmienia. Błąd polega na niedocenianiu tego, jak bardzo twój umysł wyspecjalizował się w nałogu. Jest na poziomie 900 masturbacji i na poziomie 1 świadomego oddychania. Ale to cierpliwość pozwala ci wspinać się na kolejne poziomy. Za każdym razem, gdy wybierasz to, co trudne, przeprogramowujesz swój mózg. A to z czasem przynosi wyzwolenie. Pamiętasz? U podstaw tego wszystkiego leżą emocje. Żal za przeszłość, strach przed przyszłością, niepokój w teraźniejszości. Pornografia działa jak silny środek przeciwbólowy na te uczucia. Dlatego pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, nie jest pozbycie się pornografii, ale nauczenie się radzenia sobie z tymi emocjami w dojrzały i pełen współczucia sposób. Kiedy decydujesz się przestać, mózg krzyczy. Chce dopaminy, chce rozrywki, a przede wszystkim nienawidzi nudy. Nuda jest zresztą jednym z największych katalizatorów nawrotów. Kiedy nie masz nic do roboty, uzależniony od bodźców umysł zaczyna szukać alternatyw i przypomina sobie to, co zawsze działało. Nie dlatego, że było dobre, ale dlatego, że było łatwe. Dlatego tak ważne jest wypełnienie dnia czynnościami, które łączą cię z rzeczywistym światem. Spacery, ćwiczenia fizyczne, nauka czegoś, co naprawdę cię interesuje, realizacja osobistego projektu, a nawet uważniejsze obserwowanie otaczającego świata. Wszystko to przyczynia się do osłabienia automatycznych wzorców działania umysłu.
Im bardziej zajmujesz się tym, co cię wzmacnia, tym mniej miejsca pozostaje na to, co cię niszczy. Ale nawet w chwilach przerwy możesz nauczyć się czegoś ważnego. Obserwować. Kiedy pojawi się impuls, nie walcz z nim od razu. Obserwuj. Poczuj dyskomfort, zobacz, skąd się bierze. Zadaj sobie pytanie, co teraz czuję, co próbuje ukryć to pragnienie, co dzieje się we mnie. Ta praktyka, która wydaje się prosta, jest głęboko transformująca, ponieważ wyrywa cię z trybu automatycznego i daje ci kontrolę nad twoją uwagą. Jest jeszcze jedna kwestia, której nie można pominąć. Środowisko cyfrowe. Oczekiwanie na uwolnienie się od nałogu, będąc otoczonym przez czynniki wyzwalające, jest jak proszenie alkoholika, aby przestał pić w barze. Twój Instagram, TikTok, polecane filmy, kanały informacyjne, wszystko to może być pułapką. I nie jest to kwestia siły woli. Jest to kwestia inteligencji emocjonalnej. Zmień to, co konsumujesz. Zadbaj o to, co karmi twój umysł. Jesteś odbiciem tego, co konsumujesz każdego dnia. W tym hiperpołączonym świecie naiwnością jest wierzyć, że zmienisz swoje życie, pozostając pod wpływem tych samych bodźców. Chroń swoje oczy, chroń swoją uwagę. Jest to najcenniejszy zasób, jaki posiadasz. To tak jakby prosić palacza, żeby rzucił papierosy, gdy ma paczkę w kieszeni. Uzależnienie od pornografii działa w ten sam sposób. Kryje się w twoich nawykach, rutynie, drobnych ustępstwach, na które pozwalasz sobie w ciągu dnia. A ponieważ uzależnienie to często pojawia się w domu, gdzie otoczenie wydaje się nieszkodliwe, należy zachować szczególną czujność, bo nie chodzi tylko o to, co robisz, chodzi o to, na co pozwalasz, aby miało na ciebie wpływ. Zauważ, jak wystarczy chwila zmęczenia, przerwa, frustracja, a pojawia się pokusa. Jak odruch warunkowy. Czasami wszystko zaczyna się od niewinnego filmiku, sugestywnego obrazka i gotowe, mózg uruchamia tę starą ścieżkę. Ale właśnie wtedy musisz być czujny. Właśnie wtedy musi wkroczyć świadomość. Nie chodzi tylko o opór, ale o dostrzeżenie tego, co kryje się za tą chęcią. Być może najbardziej szczere pytanie, jakie możesz sobie zadać, brzmi: czy naprawdę chcę przestać? Bo jeśli w głębi duszy nadal uważasz, że pornografia ma przyjemne i nieszkodliwe miejsce w twoim życiu, nie zrezygnujesz z niej. Musisz zdecydować, co jest ważniejsze. Natychmiastowa przyjemność czy wolność umysłu? Iluzoryczny komfort czy prawdziwy rozwój?
Pornografia niszczy Twoją zdolność koncentracji, motywację, a nawet wrażliwość emocjonalną, ale tylko Ty możesz zdecydować, co jest dla Ciebie ważniejsze. Zastanów się dojrzale. Czy to naprawdę pogarsza Twoje życie? Czy oddala Cię od tego, kim chcesz być? Czy uniemożliwia Ci osiągnięcie celów? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to czas działać. Bez desperacji, ale z determinacją. Bez wstydu, ale z odpowiedzialnością. Pamiętaj, to uzależnienie zaczęło się jako mechanizm obronny. Twój mózg próbował chronić cię przed bólem, samotnością, traumą. Ale teraz masz zasoby, których wcześniej nie miałeś. Nie jesteś już tym przestraszonym dzieckiem. Potrafisz podejmować decyzje. Skup się więc na dzisiejszym dniu, na teraźniejszości. Bo dopóki istnieje życie, istnieje możliwość rozpoczęcia od nowa. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, napisz w komentarzach słowo, które odzwierciedla to, co poczułeś lub czego się nauczyłeś. Może to być wolność, siła, świadomość. Wybierz jedno. Może to być początek twojej przemiany. A jeśli ta treść miała dla ciebie sens, polub film i zasubskrybuj kanał. To pokazuje mi, że warto nadal tworzyć takie refleksje. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, rozważ wsparcie kanału dowolną kwotą.